Peugeot trzysta osiem jeden sześć H D I. Jak wymienić amortyzator, sprężynę. Ja akurat będę wymieniał amortyzator. No ale ta sama czynność dotyczy wymiany sprężyny. Więc pierwsze co, oczyszczamy sobie te dwa gwinty. Będziemy odkręcać łącznik stabilizatora. Tu odchylamy, odpinamy to. To trzyma czujnik A B S-u. I czyścimy tą śrubę, czyścimy te śruby. Psikamy jakimś odrdzawiaczem, żeby miały lżej iść. I potem przechodzimy do dalszych czynności. Yy, najpierw odkręcamy łącznik stabilizatora, później tutaj. Tutaj jest Torx trzydzieści i klucz szesnaście, ale to w zależności od producenta łącznika stabilizatora może się zmienić, bo już może być na siedemnastkę, tu może być na imbusa, różnie bywa. I łącznik odkręcony. Tutaj sobie naciskamy stabilizator jakąś breszką czy czymś. I tu nam się zwalnia, żeby to wypchnąć, bo teraz jest naprężone i tego nie wyciągniemy. Naciskamy breszką i wtedy nam to ręką wychodzi. O, nawet samo, o, wychodzi. O. I łącznik mamy odkręcony. I odkręcamy teraz te dwie śruby. Tu jest na klucz osiemnaście, ale w innym egzemplarzu już ktoś mógł zastosować inne śruby, więc to trzeba zweryfikować. I tu sobie tak przytrzymamy. Tu jest dostęp do tych śrub bez problemu. O, tu mam akurat dziewiętnastkę, zaraz wezmę osiemnastkę. Te śruby są na tej zasadzie, że tu jest cały element, taka blaszka i te śruby się trzymają, ale ja i tak je zawsze przy odkręcaniu i dokręcaniu trzymam tu kluczem, bo tu się lubią obrobić w tej blaszce, więc tu zakładam klucz, a tu odkręcam. Jak widać, poluzowane już obie. Teraz odkręcamy dolną. Śruby odkręcone. I tu już nam powinno... I tu już nam się zwalnia. O. I już mamy tu amortyzator wolny. Uważamy bardzo przy wyciąganiu na manszetę przegubu, żeby jej nie uszkodzić. Żeby tu gdzieś nam to nie, nie poleciało, nie, nie przecięło jej. Ale tu już dół mamy zwolniony. Przechodzimy do góry. Wyciągamy tą uszczelkę. Ściągamy wycieraczkę, ponieważ śruba jest tu pod tym plastikiem. Więc musimy tu odkręcić wycieraczkę i ją zdjąć.
Wycieraczka odkręcona. Podnosimy ją sobie i tu też bardzo uważamy, żeby nam gdzieś coś nie poleciało nagle na szybę, nie stukło szyby. I deczko sobie ruszamy i ona powinna zejść, ale nieraz mocno siedzi i trzeba to robić ściągaczem. Nie szarpać na siłę. O, jest. Delikatnie i zeszła. I podnosimy sobie ten plastik. Można zdjąć też drugą i zdjąć sobie cały ten plastik, żeby tam więcej, żeby go nie uszkodzić. Ale tak, gdy podniesiemy, o tutaj wchodzi pod ten plastik, więc musimy to tak umiejętnie wyciągnąć. O, jest w ten sposób. I tu jest taki, i tu jest taki ząbek tutaj. Nie wiem, czy to pokażę. O, który wchodzi tutaj. Więc trzeba to troszkę odchylić. I pod szybie mamy zdjęte. Tu jest jeszcze taki plastik, o, który też ściągamy. I tutaj mamy śrubę do amortyzatora, ale przeszkadza mechanizm wycieraczek. Więc włączamy sobie wycieraczki i zapłonem je wyłączymy gdzieś, żeby stanęły mniej więcej na środku szyby. I ta śruba się ujawni, wtedy będzie lepszy dostęp. I włączamy zapłon. O, i włączamy wycieraczki. I gdy pójdą w ruch, to gasimy zapłonem. No tu widzę, wracają, mają samoczynny powrót. O! I udało się zatrzymać wycieraczkę tutaj, prawie na końcu. I dzięki temu zrobił nam się dostęp do tej śruby. I później po montażu amortyzatora musimy cofnąć wycieraczki do pozycji spoczynku przed założeniem tej wycieraczki. Przy wymianie amortyzatora z drugiej strony też przestawienie tych wycieraczek ułatwia dostęp do tej śruby. I tutaj mamy śrubę na dwadzieścia jeden. Jak widać teraz nasadka pięknie wchodzi. Tu w środku mamy też na imbusa jakiegoś. Ale najpierw próbujemy po prostu, jeśli mamy kluczem udarowym, to odkręcić. I tutaj musimy trzymać lub ktoś nam musi pomóc trzymać go do góry, żeby nie poleciał w dół i nie uszkodził tej manszety. Gdyby nie udało się udarem i zacznie się kręcić całość, to wtedy musimy właśnie trzymać tu imbusem, a tutaj jakimś kluczem podejść dwadzieścia jeden żeby go odkręcić. Na tej samej zasadzie, jak odkręcaliśmy przed chwilą łącznik stabilizatora. I śruba odkręcona, udało się udarem. Zazwyczaj udaje się tu udarem odkręcić to. I teraz cofamy amortyzator do końca. O, w ten sposób, na bok. O, jedną ręką, jak widać, się udało. I mamy amortyzator na wierzchu. Ja używam takiego ściągacza. Ściskamy sprężynę. Tutaj odkręcamy poduszkę na dwadzieścia jeden. Poduszka odkręcona. Ściągamy ją. Zapamiętujemy kolejność, jak wszystko szło, żeby później się nie zastanawiać. I wyciągamy, i wyciągamy amortyzator. Dobra. I mamy na wierzchu. Ściągamy ten odbojnik i wkładamy nowy amortyzator. Porównujemy sobie stary amortyzator z nowym. W tym modelu jest różnica stron, ponieważ uchwyt na łącznik stabilizatora jest z tej strony, a przy amortyzatorze z drugiej strony będzie z tej strony. Chyba że będzie jakiś zamiennik, który ma obie opcje, bo może takie występują. Porównujemy, widzę, że jest to samo. Wszystko się zgadza, więc składamy ten amortyzator. Amortyzator okazał się dobry po wyjęciu, a przyczyną stuku była ta tulejka, którą tu wcześniej ściągałem. Myślałem, że ona jest tu, bo pierwszy raz robię w takim Peugeocie to. A to się okazało, że tu jest nowe łożysko już, że ona powinna być tu w poduszce. I tu się wyrobiło. Ta tulejka lata luźno, a ona powinna się trzymać w poduszce. No i tu był ten dźwięk, który wydawał amortyzator. Więc amortyzator zostawiam, a zmieniam tylko łożysko i poduszkę na nową. Ale cały proces wyciągania amortyzatora, sprężyny to jest wszystko to samo. Więc poduszka z łożyskiem idzie nowa, amortyzator zostaje. I dokręcamy to w ten sposób. Klucz dwadzieścia jeden, imbus siedem. Skręcamy na siłę. Odpuszczamy ściągacz i wkładamy amortyzator do auta. Amortyzator założony. Nowa poduszka, nowe łożysko. Tu już poskręcane. I teraz za czym założymy wycieraczkę? Wracamy wycieraczkami do pozycji spoczynku.
Rusz wajchą. I wycieraczka jest w tej pozycji. I teraz możemy zakręcić tą, którą zdjęliśmy. I zakręcamy. I gotowe. I stuk ustał. Jadę specjalnie po dziurach. Nie ma już stuku. Jeszcze było takie piszczenie dodatkowo. Więc uszkodzona była poduszka. Ale proces wymiany amortyzatora czy sprężyny to będą te same czynności. Wszystko to samo trzeba porozbierać. Więc warto najpierw obejrzeć wszystkie elementy. Myślę właśnie, że to amortyzator już sam w sobie, bo przykładałem stetoskop i słyszałem właśnie tam dźwięki w nim jakby, no ale to przenosiła poduszka. Amortyzatorek ładnie pracował, nie było zastrzeżeń i gotowe.